Rzeczy, które mnie mega zdziwiły w Niemczech, kiedy tu przyjechałam 10 lat temu. I pierwszą rzeczą są te dziwne drzwi, które się same zamykają. I tak, ja do dzisiaj nie mogę tego przeżyć i naprawdę nie rozumiem, jaki jest w tym sens. Tak, oczywiście są tego plusy, jeżeli na przykład zapomnicie zakluczyć drzwi, no to po prostu one same się zamykają, ale jeżeli na przykład na chwilę chcecie wyjść na klatkę i nie weźmiecie ze sobą kluczy i akurat drzwi się zatrzasną, no to już nie wejdziecie. Automatycznie zawsze zakluczamy drzwi, więc jeżeli widzisz, że no po prostu nie masz tych kluczy, no to musisz wrócić po te klucze. Czasami możesz po prostu zapomnieć o tych kluczach, będziesz ich szukać w momencie, kiedy już zamkniesz te drzwi, no i wtedy trzeba dzwonić po ślusarza, no co nie jest ogólnie najtańszą sprawą. Drugą rzeczą są skrzynki na listy, których ja totalnie nie rozumiem, ponieważ po pierwsze są bardzo małe, a po drugie każdy może sobie coś z nich wyciągnąć. Tym bardziej, jeżeli czekamy długo na jakąś paczkę i jest ona nam faktycznie bardzo potrzebna, w momencie, kiedy ktoś nam ją ukradnie, no to jest po prostu średnio. Bo każdy może nam wyjąć list, przeczytać, co to jest za list, skąd przychodzi i tak dalej, a Niemcy mega szanują swoją prywatność, dlatego bardzo mnie to dziwi. O tej rzeczy już mówiłam, ja będę to bardzo często powtarzać, czyli segregacja śmieci. W Niemczech to jest po prostu religia. To, ile musisz myśleć, zanim wyrzucisz w ogóle jakiś papierek, to jest niesamowite, ponieważ segregacja to jest tam naprawdę totalna religia, której oczywiście w cudzysłowie oddajemy hołd. Kiedyś miałam nawet pewną sąsiadkę, która dosłownie grzebała nam w śmieciach i przychodziła z niektórymi rzeczami, żeby nam pokazać, że słuchaj kochana, <laughs> tego się nie wyrzuca do papieru, tylko do plastiku. A ja na nią patrzę i sobie myślę, dzięki kochana, fajnie, naprawdę masz super hobby. I to jest prawdziwa historia. A inną sprawą jest to, że ona w dziwny sposób zniknęła po paru miesiącach i już nigdy jej nie widziałam. A teraz bez żartów, Niemcy naprawdę są mega uczuleni ogólnie na to, żeby zawsze segregować śmieci. Jakby ja rozumiem, że to jest oczywiście ekologia i tak dalej, ale no jakby jedyne, co musisz zrobić, to po prostu je segregować. Naprawdę nie trzeba się temu aż tak bardzo poświęcać.